Siemaneczko, chcę Wam pokazać naj, najlepszy program do nagrywania, moim zdaniem. Oczywiście inni ludzie mają inne gusta, ale moim zdaniem najlepszy, najlepszym programem jest Bandicam, którym właśnie nagrywam. Jest on... Mm, nie jest on skomplikowany, nie ma on za dużo opcji, ale dzięki niemu dobrze się nagrywa. O tyle mogę powiedzieć, jest dobry jest. Tak? Nie można narzekać, nie zacina się ni nic. Spójrzcie. Jeżeli chcecie mm, oddzielny film, jak używać tego programu, to napiszcie w komentarzach, ale wydaje mi się, że nie będzie potrzeba żadnego filmiku y, pomocniczego do tego programu. Po prostu włączamy go, wciskamy start, zaczyna się nagrywanie. Jeżeli chcemy skończyć, wciskamy jeszcze raz. Wciskając tutaj, gdzie pokazuję, pokażą nam się wszystkie mm, nagrane filmiki. Mm, Nic chyba więcej nie chcecie wiedzieć o tym. Jeżeli chcecie, napiszcie w komentarzach. No i powiedzcie, czy waszym zdaniem też ten program zasługuje na pierwsze miejsce. Elo, elo, siema!